Usiądźcie na niedługie kazanie. Dzisiaj tylko z mądrości Syracha. Wielokrotnie wam mówiłem, że Kościół katolicki prowadzi wojnę z Matką Bożą i nie chce tak poczesnego miejsca, czyli dostojnego, wywyższonego miejsca dla Maryi wśród liturgii. Dzięki analizom starych mszałów udowodniłem wam, że skubani pozabierali miejsce odpowiednie Matce Bożej w mszale. Dali ją, ona była zawsze w liturgii tygodniowej, bo są dzień ku Trójcy Świętej, Krwi Pańskiej, sobota była Matki i w tym bloku miała wszystkie swoje 5 formularzy sobotnich. Skubani przenieśli to na liturgię świętych, czyli komunę męczennicy, wyznawcy, opaci, dziewice i dali na końcu. Bo cały czas, ja znam tą technologię z seminarium, mówiono, że Matka Boża to jest jedna z nas, jedna ze świętych, nic więcej. Ja, dzieci, ale to jest Matka Boga, przed wieki wybrana. To jest całkowicie ktoś inny niż człowiek. Wszystkich nas razem związać nie dorównamy w niczym Matce Bożej. Więc Kościół nienawidzi Matki Bożej. Dzieci, jak tylko przyjdzie jesień, to Matce Bożej składam postanowienie, pomóż mi Mario, a wykończę ten mszał 50 kilku świąt ku czci Maryi, całe formularze. Dziś, kiedy słyszałem Księgę Syracha, tradycja Kościoła to czytanie wtapia w Matkę Bożą. Żeby wam wyjaśnić, bo trend, czyli trendy współczesnej egzegezy polega na tym, że chcą udowodnić, że nie ma w piśmie tekstów, które mówią o Matce Bożej. A tradycja Kościoła Księgę Syracha, Księgę Judyt, Księgę Estery, to wszystko przypisywała figurom, figurze Matki Bożej. Śpiewamy w godzinkach Judyt wojująca. Nie? Wczoraj słyszeliśmy właśnie modlitwy z tej wielkiej przywódczyni izraelskiej przypisane Matce Bożej. Tyś chlubą Jeruzalem, Tyś nadzieją naszego narodu. Przyglądnijmy się krótkiemu dzisiaj czytaniu.
Księga Syra jest poświęcona mądrości ludzkiej. Tradycja Kościoła pod pojęciem mądrości ukryła Matkę Bożą. Mamy w litanii jakie zawołanie? Stolico mądrości. Nie? Żeby łączyć tę dzieci mądrość Kościoła. Współczesne mętki teologiczne dzieci nie mają fundamentu, nie poznali historii Kościoła, nie poznali ducha liturgii, więc dzieci na swoim pustostanie i pysze budują jakąś optykę jakiegoś kościoła, ale to nie jest Kościół. To jest widzimisię teologów. Kościół ten fragment, moi drodzy, całkowicie oddaje Matce Bożej. Na początku i przed wiekami zostałam stworzona. O każdej duszy ludzkiej możemy to powiedzieć. Panie Józiu, że Ty byłeś już na początku. W mądrości Boga byłeś. Ale to nie dotyczy ciebie, bo całą wieczność i będziesz istniał, bo będzie żyła twoja dusza. Ale Matka Boża żyje w wymiarze teraźniejszym i wiecznym. Błogosławioną mnie będą nazywać narody. Matkę Bożą szalenie. Czyli w planach Bożych Matka Boża była. Na początku i przed wiekami zostałam stworzona. I po całą wieczność istnieć nie przestanę. I tu teraz jest tekst, który mnie dziś przekonał, że on mówi o Matce Bożej. Obecności Jego w przybytku świętym służyłam Mu. Przynajmniej około 8 lat Matka Boża służyła w świątyni. Czy to rozumiecie? Ona tam była, w Jego obecności. To patrzymy dosłownie w tekst. A później całe jej życie to przecież była służba w obecności Boga, bo to jej syn był przybytkiem, świątynią. Kolejny aspekt. A dzisiaj, kiedy patrzymy na wiarę Kościoła przez łaskę w niebo wzięcia Matki Bożej i ukoronowanie na królową nieba i ziemi, no to Matka Boża jest u samego szczytu władzy, przy samym Bogu. Dalej Pismo mówi, w ten sposób miałam stałą siedzibę na Syjonie.
Co to jest Syjon? Wzgórze Dawida, fragment Jerozolimy. Jak jest nazywany Kościół? Nowe Jeruzalem, Nowy Syjon, Nowy Izrael. Co to znaczy? Że w Nowym Syjonie, w Nowym Jeruzalem, Kościele katolickim, Matka Boża ma stałą siedzibę, a już w narodzie polskim ma poczesne miejsce. Ile się kapłani uwysilają, żeby zrugować dzieci pobożność maryjną. Dzieci, całe lata studiów seminaryjnych to kpina z pobożności ludowej i maryjnej, pobożności kalwaryjskiej. Wiecie, kto im dziuby pozamykał, powiedziałbym mordy, tym teologom? Papież Jan Paweł II w 1982 roku. Bo powiedział o Kalwarii, że tu mnie Matka Boża kształtowała i te dróżki. No więc w Krakowie się troszkę wyciszyli. Ale do tego czasu wyli na dróżki, na kapliczki, na pobożne babki, na te kobiety, które przynoszą kwiaty do figurek, to wszystko chore. Mamy takie piękne orędzie, nie? Jak Pan Bóg mówi o dbaniu kapliczek, te pobożne ręce, które przynoszą bukiet kwiatów do kaplic mojej matki. Więc oto Matka Boża, to ten fragment Pisma przepowiada i w ten sposób miałam stałą siedzibę na Syjonie. Skoro Żydzi odrzucili Boga, więc siłą rzeczy odrzucili Matkę Bożą, rozumiecie? Kościół katolicki to wszystko przyjął. Nowy Syjon, Nowy Jeruzalem. Teraz rozumiecie, dlaczego Watykan w latach 60. podpisał umowę z Żydami, że w teologii nie będą używali słowa Nowy Izrael, Nowy Jeruzalem. No bo <laughs> to jest bardzo proste. W mieście świętym również znalazłam odpocznienie, a Jeruzalem siedzibą mojej władzy. Pamiętajcie, nauczanie Kościoła egzegetyczne w interpretacji Pisma Świętego jest alegoryczne, czyli figury coś obrazują. Protestanci poszli dzieci w kierunku dosłownym, więc tak pobłądzili, że mają tysiące sekt. Bo jak weźmiemy metodę alegoryczną, jak to Matka Boża w mieście świętym odpoczęła? No odpoczęła, bo Kościół katolicki jest Nowym Jeruzalem. I stąd Maria mówi, a w Jeruzalem siedziba mej władzy. Jutro wam będę mówił na koniec naszych rekolekcji kazanie o tym akcie intronizacyjnym, co mamy w konieczniku, nie? A matkę moją uznaję za władczynię.
Pan Jezus taką modlitwę, jak wam, bo dzisiaj się nad tym skupiałem na modlitwie, mówię, Boże, Ty jesteś mistrzem świata. Nieprawdopodobne wynikanie. Wszystkie zależności. Jak to Bóg ustawia. Jak to Polska jest wianem Pana Jezusa? Przecież to Bóg Ojciec stworzył ten naród. Więc Bóg Ojciec dał synowi. To rozumiecie? Bo jak wiano, to ktoś coś daje, kapujecie? Jak poślubasz żonę i mówisz, że dostałeś wiano, no to się pytamy, ile ci teściu dał? 2 krowy, 5 ogonów, 2 pola, $1 000 000. Nie, to jest wiano. To wiano twoje, ale tyś dostał od kogoś, kapujecie, o co chodzi? Jakie to jest fenomenalne wszystko. Tak samo, kiedy patrzymy na te teksty, one są fenomenalne. One mówią o rzeczywistości Nowego Jeruzalem. Kościół stał się siedzibą mojej władzy. W porównaniu z pobożnością liturgiczną pieśni, to święci mają dzieci na ziemi polskiej co najwyżej. No, świętego Józefa znam 4 pieśni, Piotr, inni mają po jednej, Antoni, Michał, takie. A Matka Boża ma ich tysiące. Ja spośród 1000 pieśni, jak robiłem śpiewnik na Ducha Świętego, wybrałem 200 coś, rozumiecie? Spośród 1000 pieśni, które znałem. Jak miałbym czas i miał przy sobie panią organistkę, to by my przesłuchiwali melodię wszystkich pieśni i drugie 200 by się mi spodobało. Bo ten wybór jest czysto mój, tylko wewnętrzny, subiektywny. Mój do pieśni, których byłem okraszony. Więc patrzcie, jak Kościół uwielbia Matkę Bożą. Przyglądnijcie się, ile jest świąt Matki Bożej, ile jest figurek, ile obrazów. Przyglądnijcie się na nasze kaplice, ile tu jest figur Matki Bożej, obrazów. I to widać, końca nie ma. A Jeruzalem siedzibą mojej władzy. Zapuściłam korzenie w zacnym narodzie. Dzieci, to jest o Polsce. Bo to, co mi Pan Bóg dał w łasce przed 15 lat, ja wam pokazałem tę triadę. Żydzi stracili łaskę, Francuzi. Doszedłem do tej dedukcji przez poszukiwania naukowe i wiary mojej. Polska otrzymała łaskę z orędzi Matki Bożej, wszystko to wiemy, nie? Ostatnia, która oddała się w szatanowi, jest Francja. Bóg ten naród polski przygotowywał od wieków dzieci. I oto słyszymy w Piśmie Świętym. Zapuściłam korzenie w zacnym narodzie.
Kiedy robiłem wam analizę listu do Filadelfii i powiedziałem, że to wedle mojego, to dotyczy Polski, bo takiego narodu z takimi przymiotami wspaniałomyślności, humanitaryzmu ludzi nie ma na świecie jak Polacy. Pani Agnieszka zaczęła się pytać Jana, czy to, co ksiądz w analizie mówi, czy to jest prawdziwe? Tak. Dotyczy to narodów słowiańskich, a w szczególności narodu polskiego. Więc dzieci, dziś wam mówię radosną wiadomość, że w księdze Syracha, rozdział 24, werset 16 pisze: zapuściłam korzenie w zacnym narodzie. Ja mówię na głos, ja moją maryjność wypiłem, wyssałem z mleku z piersi mojej mamy. Matka Boża była wszędzie. Jestem tym szczęściarzem, że ja codziennie słyszałem godzinki. Mama moja doiła krowy dwie, więc wystarczyło jej na odśpiewanie godzinek. A że włas do stajni był otwarty do sieni, no to ja moją mamulę słyszał zawsze. A miałem polecenie tym bardziej, jak ja będę doiła, to ty powyrzucaj gnój spod krów i nasyp słomy, żeby mleka nie zbudziła. Więc ja przy tych godzinkach byłem codziennie, rozumiecie? Czyli Matka Boża wchłaniała się we mnie. Stąd nawet zauważyła to kuria krakowska, że ksiądz Natanek ma tak szaloną wiarę wobec Matki Bożej, że zasłania Pana Jezusa. Widzicie? Wymyślili coś nieprawdopodobnego. Na trębiastych się nadają na każdym wzgórzu. Zapuściłam korzenie w zacnym narodzie, w dziele mojego Boga. Co to znaczy dział? Czy to jest przestrzeń wybrana przez Boga i Jemu zarezerwowana? My jesteśmy działem Boga. Świat jest jedną masą, a ta część, dział, jest wybrana przez Boga. Zapuściłam korzenie w zacnym narodzie, w dziele Boga mego, wśród Jego dziedzictwa. Patrzymy teraz na Trójcę Świętą jako trzy osoby. Polska jest czyim dziedzictwem? Jezusa Chrystusa. To usłyszymy w jutrzejszym rozważaniu, że wiano dostał dziedzic. Pole na krótkich gąkach, tak się nazywa, to jest moje dziedzictwo i moje wiano, bo to pole zasadziłem i na podstawie 1/3 udziału majątkowych uznałem to za moje dziedzictwo i moje wiano, które mi zgotował tato i mama pracą swoich rąk.
Ale ja się w krótkim czasie z tego wiana uwolnię, żeby po mnie było mniej problemów po mojej śmierci i przekażę to jakiemuś domownikowi. Niech to siedzi w rękach tego, kto jest w Grzechyni. Niech to dziedzictwo ojców zostaje w rękach rodziny i na swoim miejscu. Nie musi być uprawiane, ale jest szanowane i całowane. Wśród jego dziedzictwa, skoro Polska jest dziedzictwem, moi drodzy, Boga, to Polskę należy kochać. Polskę należy szanować. Wszystko to, co na tej ziemi wyrosło, należy miłować. Kto na ziemi polskiej walczy z Kościołem, walczy z Polską. Kto nienawidzi Kościoła, nienawidzi Polski, bo Pypku kochany, ciebie jeszcze nie było, a to dziedzictwo tu na tej ziemi było. Z niego wszyscy wyrastali. Jak wczoraj z miłością serca słuchałem opowieści naszej pani organistki Jolanty, opowiadała mi o swoich dziadkach. Wszyscy walczyli w powstaniu styczniowym. Wszystkie jej dziadki miały tytuł szlachecki. Rosjanie wszystkim dziadkom zabrali wsie i ziemię. Ale pani Jola to musi pielęgnować i komuś w rodzinie przekazać, że naszym dziedzictwem jest szlacheckość, ziemia, polski dwór, bo nasi dziadowie to, co mieli najcenniejsze, dali za ojczyznę. Czy rozumiecie, co to jest dziedzictwo? Co to jest duch? Kiedy nosisz piękny strój narodowy, regionalny, to jest duch Polski. Dzieci, to jest dziedzictwo. Przypominam, Polska jest jedynym krajem w Europie, który o 150 lat dłużej nosił strój narodowy, aniżeli państwa europejskie. Później przyszła francustyczna w formie kiły i rozprawy z duchem. I zaczęli się nasi na dworach w XIX wieku ubierać po francusku i syfilić się po francusku. Ale naród ducha nie stracił. Cieszę się, pomiędzy 30 a 40% was podjęło moje błaganie, dziedzictwo narodu, strój narodowy. Na drugi rok moim marzeniem jest, że każdy, kto tu przyjedzie, będzie się czuł Polakiem i dziedzicem tej ziemi i nie popatrzy do żurnala mody, tylko ubierze się w strój, który mówi, tu jest właśnie Polska. Byłem tu, na tym dziedzictwie, kiedy król przychodził.
Zapuściłam korzenie w zacnym narodzie, w dziele Boga mego wśród mego dziedzictwa, zgromadzenie świętych, miejsce mego pobytu. Nie zdążyłem wam wyjaśnić tego temiru, na dwóch rekolekcjach wyjaśniałem w naszych orędziach tych po poście przed zmartwychwstaniem. Pan Bóg wyjaśnia pojęcie świętości. Każdy, kto wypełnia moją wolę, jest w moich oczach świętych. Każdy, w którym żyje łaska Ducha Świętego, jest w moich oczach świętych. Wy, którzyście dziś przyjęli Komunię Świętą, jesteście zgromadzeniem świętych, gdzie w poczesnym miejscu przebywa Matka Boża. Dlatego tym kazaniem rozpoczynam ostatni szturm i ostatni wielki wysiłek Wdowiego Grosza. Musimy Matce Bożej przynieść dar w formie lądowiska, aby pokazać, jak jej dziedzictwo kocha Matkę Bożą. Amen.